Dzień dobry, witam Was ponownie w tej miniserii na Testy TV dotyczących systemu profesjonalnego zasilania kamer czy aparatów, ale również zobaczycie, że przeróżnych sprzętów, bo tutaj można podłączyć do tego wiele akcesoriów. Był odcinek o akumulatorach, był odcinek o tej dwukanałowej ładowarce do systemu V-Lock, był odcinek o plecach, ale teraz również trzeba pomyśleć, jak to zamocować na obok kamery. I teraz tak, do tych plecków był oryginalny uchwyt pod rury, ale że ja nie korzystam z systemu Rail, tylko pomyślałem sobie, że skorzystam z takiego oto zacisku firmy Ulanzi. I tu jest, słuchajcie, naprawdę strzał w dziesiątkę. Jest to bardzo ciekawy zacisk. Oczywiście on ma spory rozstaw. Zobaczcie, to jest max. Rozstaw szczęk jest około 43 mm około, więc całkiem sporo. No i oczywiście jedziemy w drugą stronę i sobie te szczęki zamykamy. Jest oczywiście kilka takich dostępnych w różnych firmach, jeśli chodzi o te akcesoria, ale te, które wybrałem, są dość wyjątkowe. Po pierwsze, zobaczcie ilość otworów montażowych dookoła. No i jest tego całe mnóstwo. Tutaj mamy też takie gumeczki, które jeśli coś przykręcimy, to przez tą gumkę, przez ten o-ring gumowy świetnie nam dociska to i nic się nie ślizga, nic się nie będzie Wam odkręcało. I tutaj mam jeszcze takie cztery śrubki, bo to jest jeszcze do takiego dodatkowego jakby mocowania, ale dla mnie najważniejsze były, słuchajcie, tutaj te śruby. Zobaczcie. Z dużego gwintu na duży, z małego na mały. Teraz będzie widać dokładnie. I ja tutaj skorzystałem z tego dużego gwintu fotograficznego. Kiedy to dokręcę konkretnie, tak, to mogę to zamocować właśnie do plecków tych, do systemu V-Lock. A gdzie to było? Teraz niech pomyślę. Chyba tutaj na dole. Zależało mi na tym, żeby ten ścisk był jak najbliżej samych pleców. Bo oczywiście są takie, gdzie możemy to odsunąć jeszcze, ale wtedy będzie się to nam bardziej bujało, prawda? A teraz zobaczcie, kiedy to zamocuję w ten sposób, to mam idealnie dolegające szczęki do pleców. Tutaj jest mało miejsca.
Mało, no da się odkręcić, nie? Da się odkręcić, więc wystarczy i w ten sposób, słuchajcie, mogę te szczęki mocować do każdego statywu na pierwszą lepszą rurę. Przykręcam to i to wszystko. Więc pach, tutaj wkładam i to już naprawdę jest kawał sprzętu, nie? To oczywiście było ściągnięte z Chin, link tradycyjnie w opisie. No i cóż, może jeszcze powinienem dodać, że tutaj również są podfrezowane i naklejone takie gumowe okładziny, więc kiedy coś dociśniemy, aluminiowo na przykład nogę od statywu, no to nie będzie problemu, nie będzie się to po pierwsze ślizgać i drugie nie zniszczymy samej nogi statywowej. Dzięki, widzimy się już niedługo. Na razie.